Sylwia Peretti, znana z programu Królowe Życia, znalazła się w centrum niepokojących doniesień po tym, jak miała wypadek samochodowy. Według relacji świadków, jej auto nagle wypadło z drogi i uderzyło w drzewa. Menedżer Peretti potwierdził te sensacyjne wiadomości i ujawnił, że gwiazda przeszła trudne chwile, choć obecnie jej stan jest stabilny. Szczegóły wypadku są nadal badane, ale wiadomo już, że nie był to pierwszy trudny moment w życiu Peretti. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci przyniósł ogromną tragedię w jej rodzinie, kiedy piętnastego lipca doszło do fatalnego w skutkach wypadku pod Wawelem. Samochód prowadzony przez jej syna Patryka, jadącego z dużą prędkością, wypadł z drogi i dachował w okolicach mostu Dębnickiego. Patryk oraz młodzi mężczyźni, którzy podróżowali z nim, zginęli na miejscu. To tragiczne wydarzenie wstrząsnęło życiem Sylwii Peretti, która po stracie jedynego syna pogrążyła się w żałobie i na jakiś czas usunęła się z życia publicznego. Najnowszy wypadek tylko pogłębił niepokój wokół jej osoby, ale fani mają nadzieję, że Peretti szybko wróci do zdrowia. Niedawno Sylwia Peretti udzieliła poruszającego wywiadu magazynowi Viva, w którym otworzyła się na temat swojego życia po stracie syna. Ja umarłam razem z nim. Mnie nie ma. Nie istnieje. Nie jestem w stanie żyć, funkcjonować normalnie. To wydarzenie nie dociera jeszcze do mnie i chyba nigdy nie dotrze. Teoretycznie jestem świadoma, że mój syn zmarł, ale czuję, jakby wszystko działo się poza mną, wyznała celebrytka. Tragedia z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy jej syn Patryk zginął w wypadku samochodowym, odcisnęła ogromne piętno na jej życiu. Ostatnio media informowały, że Peretti postanowiła sprzedać swój dom i przenieść się w inne miejsce, aby uciec od bolesnych wspomnień. Niestety, jej spokój nie trwał długo. Jak donosi portal Pudelek, celebrytka niedawno uległa wypadkowi samochodowemu. Świadek zdarzenia relacjonował, że auto celebrytki wypadło z drogi i skosiło kilka drzew. Portal skontaktował się z menedżerem Sylwii Peretti, który potwierdził, że do wypadku doszło i że jego klientka obecnie przechodzi szereg badań medycznych. Na chwilę obecną mogę powiedzieć tylko, że Sylwia przechodzi szereg specjalistycznych badań po wypadku, jakiemu uległa kilka dni temu, przekazał agent celebrytki w oficjalnym komunikacie.